Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak włączyć Painta. No i to na tyle, zacznijmy. Wyszukaj programy i pliki. Wpisujemy. Czekajcie, muszę spojrzeć na kartkę, jak to się pisało. A P A I Paint. Nie ma. Aha, w takim razie mamy tu taki plik i otworzę go za pomocą Painta. No i w Paincie mamy fajne różne obrazki i tutaj mamy gumkę nawet. Ścieramy to, co narysowałem i, i rysujemy nowe. To jest taki program do rysowania. Weźmiemy sobie kolor na kolorowo go. Zrobię ludka. No i możemy robić takie fajne rzeczy, jakieś kółka, takie tam dalej. No i to na tyle, zapiszemy sobie. Cześć.